Siemanko, witam wszystkich. Słuchajcie, mam taki agregacik, jak widać, z moją małą modyfikacją. Otóż założyłem sobie tutaj kółeczka. Tak on sobie skręcał podnóżek, ponieważ był wyższy. Co daje, że tu sobie jeździ. Jest dość ciężkawy, więc jest jak jest. Dlatego to zrobiłem. Słuchajcie, długo go nie odpalałem. Spróbujmy go odpalić, bo chciałem przeprowadzić pewien test. Ok, tu muszę nacisnąć. Ciekawe jak z akumulatorem. Tu musi być na off. Dobra, próbujemy. Dawno nie był odpalany. Jeszcze paliwo odkręcone. Cholera. Jeszcze raz. Akumulator naładowany, a nie chcę odpalić. A? Jeszcze raz. Daj, man, come on, maleńka. Yeah! No właśnie. Udało się. Normalnie wajchą to bym tatuował, ale daje jak diesel. Ło. No dobra. Chmurę puścił. Ale jaja. Dobra. Teraz mogę dać zasilanie na 230 już jest. Mam zasilanie na gniazda. Dobra. 2,6 kW. Podłączymy spawareczkę. O, tu jest moja spawarka. Zaraz idziemy jakiegoś staliwa. Staliwo jakieś przyniesiemy do testowania. Dobra. Mamy tu jakieś staliwo. Jedno staliwo. Panie. Drugie staliwo jakieś małe. Dobra. Zobaczymy, czy się wtopi, czy się nie wtopi. Żeby tylko nie było wtopy. Nadeszła wiekopomna chwila. To jest podłączone śrubek, rozumiesz? To będzie spawanie. Przed chwilą spawałem przyzalacz. Ale słuchajcie, zobaczcie, jak to będzie działało.
No i skończyło się tak. No i skończyło się tak, że wyskakuje zabezpieczenie. Co ja tam próbowałem zrobić, pospawać. Poszło na mocniejszy ogień i prychło wszystko. No. No, jestem trochę zdziwiony. Słuchajcie, podsumowując, akcja jest taka, że rzeczywiście kiedy amperaż był na spawanie na 2,5, no to po rozłączeniu łuku tutaj bezpiecznik się wyłączał. No, w momencie, kiedy rzeczywiście zmniejszyłem ten amperaż do dwójki, no to nie wyłącza się i tam moje gluty widać, więc chodziła spawareczka. Będę przerabiał kawałek tam kurtki w terenie, więc myślę, że zda egzamin. Postaram się o tym nagrać filmik. Trzymajcie się, hej.